Mężczyzna ciągnący tę kobietę po podłodze, naciskający na jej twarz i przyciskający do podłogi, wyzwiska, cytuję: zamknij ryj szmato. Takie sceny odbyły się podczas rekolekcji w moim mieście, w Toruniu, w parafii, do której kiedyś należałam, kiedyś mieszkałam, przy tym kościele. Jeżeli ten spektakl, który zobaczyła młodzież toruńska, miał szokować, to tak. On zszokował w pierwszej kolejności młodych ludzi, którzy nagrali te filmiki i upublicznili wczoraj w sieci. Zszokował również nas, rodziców, do których te filmiki dotarły. Takie sceny, które odbyły się wczoraj w kościele w Toruniu podczas rekolekcji, mogłyby być scenami, które są w teatrze, w spektaklu teatralnym. Mogłyby się odbyć. Tylko, szanowni państwo, na spektakl teatralny kupujemy bilet. Patrzymy na opis spektaklu i decydujemy, czy chcemy na ten spektakl iść, czy nie chcemy na ten spektakl iść. Te sceny miały być w ramach mszy rekolekcyjnej. Ja nie wiem, czy rodzice, czy dyrekcja wiedziała, na co posyła nasze dzieci. Dlatego w związku z tymi szokującymi zdjęciami, szokującymi nagraniami, które de facto są pornograficznymi filmami, wysyłam dwa pisma. Jedno to jest pismo do pani kurator kujawsko-pomorskiej z wieloma pytaniami. Czy kuratorium wiedziało o tym, że takie będą rekolekcje? Czy kuratorium wiedziało, że będzie taki scenariusz rekolekcji? Czy kuratorium wyraziło zgodę na to, żeby ta grupa, która prezentowała te rekolekcje, mogła rzeczywiście wziąć w nich udział? Nie wiemy, co to była za grupa, nie wiemy, dlaczego diecezja toruńska akurat taką, a nie inną grupę zaprosiła na te rekolekcje. Zadaję również pytanie, czy ta grupa, która prowadziła te rekolekcje w toruńskim kościele, czy dostała za to wynagrodzenie. Pytam również o tym, czy rodzice wyrazili zgodę na to, żeby ich dzieci brali udział w takich rekolekcjach. Oprócz pisma do pani kurator z prośbą o odpowiedzi na te wszystkie pytania, składam również zawiadomienie do prokuratury na diecezję toruńską, dlatego że nie może być tak, że diecezja toruńska i toruńscy księża doprowadzają do takiej sytuacji, że nasza młodzież musi, idąc na mszę rekolekcyjną, spodziewa się czegoś takiego i bierze udział w czymś takim. Dziękuję bardzo.